30 lat na scenie muzycznej, 11 albumów. Jaka jest recepta na tak duży sukces?
O mój Boże, ja nie wiem. <laughs> Nie znam recepty, no. Znaczy, no, przebywać w dobrym towarzystwie cały czas, tak? Jakby, ponieważ my w zespole ze sobą spędzamy dużo czasu, wspólnie gramy, koncertujemy, jeździmy, robimy różne rzeczy. Więc no, musimy się lubić, bo inaczej to by nie działało. I tak ten skład, który w tej chwili gra, w zasadzie gra od 15 lat, więc to już jest połowa jakby historii zespołu Ira. Niezmieniony skład, więc wydaje mi się, że to może jest receptą, że my dobrze się znamy, mamy jakby wspólny cel, czyli zespół, granie i rozumiemy się doskonale. I myślę, że dlatego jakoś tak to samo działa po prostu, no nie trzeba pomagać za wiele.
W utworze Nadzieja śpiewa Pan: nie ma nikt takiej nadziei jak ja. Czy to również do Pana dotyczy, że gdyby nie ta nadzieja, by Pan nie był tą osobą, którą jest i by nie porywał Pan setki, a nawet miliony ludzi?
Nie wiem, nie myślałem nigdy o tym w ten sposób. Nie ja napisałem ten tekst, nie jest on mojego autorstwa, więc nie wiem, co autor miał na myśli. Ja w każdym razie utożsamiam się na pewno z tymi słowami, ale nie myślałem o tym, że w ten sposób akurat.
Wiele coverów wyszło. Zdarzyło się, że Pan słuchał coverów swoich piosenek?
Zdarza mi się. Czasem mi się zdarza, czasem trafiam w internecie na jakieś wykonania naszych utworów i przez inne osoby. No to jest miłe. Nie zawsze fajne, ale <laughs> zawsze miłe.
Zapytam jeszcze o płytę. Kiedy...
No płyta, nie wiemy tak naprawdę kiedy. Teraz w połowie września, pod koniec września ma być premiera nowego singla, więc to będzie już jakby zapowiedź przyszłej płyty, ale kiedy będzie wydana cała nowa płyta, nie mamy pojęcia. No na pewno nie będzie to w tym roku. No być może w przyszłym roku, może w przyszłym roku jesienią. Nie wiem, trudno jest mi powiedzieć, bo jakby teraz rynek wydawniczy się bardzo zmienił i w ogóle zastanawiamy się nad tym, czy to ma sens wydawanie płyty, tak jak za dawnych czasów, bo muzyka w zasadzie funkcjonuje tylko, znaczy w dużej mierze funkcjonuje głównie na platformach streamingowych, więc Tam ludzie słuchają pojedynczych piosenek, a nie całych płyt tak naprawdę. Więc może nie ma konieczności wydawania płyty od razu. Może będziemy wypuszczać pojedyncze piosenki co jakiś czas.
Jakie by dał Pan wskazówki dla młodych muzyków, żeby przetrwali 30 lat tak jak zespół Ira?
No cóż, trzeba mieć dużą, trzeba bardzo wierzyć przede wszystkim w to, co się samemu robi. No i znaleźć takich kumpli, jak ja mam w zespole po prostu. I wtedy, kto wie, może się uda.